Witam z Retro-Piwnicy. Dziś w troszkę innym stylu. Nie będziemy używać żadnego grabbera. Podłączyłem sobie zwykły monitor LCD. Do monitorka podłączyłem mój przygotowany terminal, na którym jest wgrany właśnie Windows 98. Terminal ten był niejednokrotnie już pokazywany na moim kanale. To jest ten właśnie przerobiony, gdzie ma dodaną kartę dźwiękową na PCI. Tam od drugiej strony jest ta karta, także tutaj nie widać jej w tym momencie. Ale chciałbym dzisiaj sobie coś tutaj zagrać i myślę, że przełączymy się właśnie w ten taki tryb dosowy Windowsa. Wejdziemy sobie do Nortona i na pulpicie jest gierka, którą chciałbym dzisiaj ograć. Nazywa się Yo! Joe. Także nawet już pad jest przygotowany. Dźwięk działa, pad jest. Wpisujemy start, enter. Taka oto fajna platformówka, dosyć kolorowa, ciekawa. Myślę, że warto w to sobie zagrać. Tym bardziej, że pad w niej działa, więc myślę, że może być dobra zabawa, mimo że gra też nie należy do prostych. Chwila na przesłuchanie muzyki, bo jest fajna. No i dobra, możemy odpalać. Nie będziemy tutaj dzisiaj jakoś specjalnie długiego odcinka nagrywać. Pad działa. No to jedziemy. Czyli zapewne sterujemy sobie takim ludzikiem, który nazywa się Joe i coś tu musi zbierać. Chodzić po jakimś zamku akurat tu chyba. Z tego co widzę, to te górne przyciski na padzie to jest takie stałe uderzanie, a dolne po jednym. Te ostatnie nie są przypisane, a skakać to po prostu do góry trzeba. Także ja będę chyba używał tych przycisków turbo, w sensie, które cały czas uderzają, jak nacisnąć.
Tak jak mówiłem, gra nie należy też do jakichś prostych, bo dosyć łatwo jest tutaj skusić. A chociażby takie różne pułapki się gdzieś tutaj czają. Albo na takich dwóch cwaniakach łatwo jest też stracić. Trzeba się pilnować. Różne pułapki są. O, wpadłem właśnie w te kolce. Dobra, myślę, że sobie pójdziemy teraz tutaj na dół. Może będzie łatwiej. Tu jakieś kule. Hop, hop. Tu sobie zjedziemy. O, wpadliśmy do wody nawet. Tu w wodzie za bardzo chyba nie mogę uderzać, więc muszę po prostu płynąć. Zaraz tego nietoperza jeszcze tutaj. O. Hop. To nawet jakieś skarby tu wypadły, jak skopnąłem w ten podest. To weźmiemy. Nawet jakaś broń, patrzcie. Oj, tu spróbujemy przeskoczyć, ale coś nie mogę. Może z góry bardziej. Nie. Skakuj tam. O, musiałem sobie pomóc drugą ręką. Tu mamy jakąś skrzynię. Klejnoty. No to zbieramy. Te napoje takie to chyba przywracają trochę tego życia. Tak mi się wydaje. To chyba warto brać. Jeszcze raz tutaj na górę pójdziemy. Na szczęście to, co raz zniszczymy, już nie powraca. Jak to jest w innych grach. Teraz jak tam wskoczyć, żeby nie oberwać od tego gacka. Muszę cały czas trzymać. Jak już wskoczę, to... O, no i jednak oberwałem.
Ło, mogę nawet rzucać czymś, tylko nie wiem, jak ja to zrobiłem. A tutaj co tu będzie? Jeszcze niżej mogę gdzieś zejść. Wow! Uciekaj! Haha. Chyba lepiej stąd zwiewać. Ciężko jest tych wielostrzałowców, żeby nie skusić. W drugą stronę będzie chyba to samo, tylko już teraz... Nie, mogę iść dalej tędy. Jakaś zjeżdżalnia. Pomału. Tu nie wiadomo, co tu będzie. Znowu rybki będą. Tam jakiś gościu pewnie czymś będzie rzucał. Jak ja wtedy tym rzuciłem? Chętnie teraz bym to zastosował. Ojej, nie mogłem uderzyć. Się zblokował. O. O, na szczęście nie cofa na sam początek. A może teraz zaatakujemy tego po lewej i zobaczymy, czy tam da radę doskoczyć w ogóle. No i ciężko. A dołem? No coś tu jest, ale oberwałem mi to dwa razy. O, udało się.
Także całkiem fajna, kolorowa gierka. Nie wiem, czy jest sens tutaj iść w lewo. Znowu z tymi nietoperzami. Może do góry spróbujemy. Chciałbym więcej używać tamtej broni, a on mi po prostu uderza z ręki. Nie wiem, jak to wymusić. Czy odpowiednio dużo miejsca musi być? A na przykład teraz bez problemu uderzył. Nie sięgnie. No muszę na sposób. Z utratą energii. Szybciej, szybciej, szybciej. O. <laughs> O, jest jakiś ten. Da się wziąć? Czy już nie mogę? Mam pełno? Jakieś strzałeczki. To strzałeczki, czy to jakieś klejnoty? Bo to jednak to zbieram. Tu się nie przedostanę. A tutaj już znowu z obrazu zaatakowany zostałem. Szkielet. Ło! <laughs> Możesz ty, kuleczko jedna. Nie wiedziałem, że on tak się zmienia. A już chyba się po zamianie. A to co? Woda? I co to daje? Tu się dalej nic nie da zrobić. Chyba trzeba iść tutaj na górę. No znowu widzę jakieś obrazy, pewnie tu znowu ktoś mnie zaatakuje. A właśnie. A tu? Tam jakiś szczur? Nie, tego nie da się tak łatwo go załatwić. Trzeba ich przeskakiwać.
Wyżej. <laughs> Nie wiem, czy się nie cofam znowu. Tu chyba niepotrzebnie spadłem. Nie, ale mogę tam wejść. Który tutaj rzuca mi ten, to coś. O, znowu pewnie w obrazie. Co to jest? Nie, skusiłem na tym. To jakaś beczka, kufel? Nie wiem co to. Game over. No, ale taka to by była fajna gierka. Podoba mi się. Znalazłem ją przypadkiem gdzieś tam szukając sobie innych fajnych tytułów na stare sprzęty. Yo, Joe. Także można sobie śmiało pograć na komputerku, można sobie nawet joypadem, pewnie i zwykłym joystickiem tak samo. Także myślę, że mogę gierkę polecić. Mniej więcej widzieliście, jak wygląda. Zatem na dzisiaj to będzie wszystko, nie będziemy tutaj przedłużać. Krótki odcinek. Dzięki za oglądanie i widzimy się niedługo. Cześć!